Hejka kochani, <laughs> ja trochę kucam. W dzisiejszym odcinku na moim kanale będzie kolejny filmik. Zostawcie jakąś łapkę w górę, macie mojego Instagrama napisane. Suba, rozdzielczek, aby nie przegapić filmu na moim kanale, bo warto, moi drodzy, warto. No i TikTok, Karincie, jakby wiecie, tam się dużo dzieje. Tutaj już będę rozkładać, bo będzie dzisiaj pielęgnacja mojej twarzy. I tutaj mam już kosmetyki, słuchajcie. Ja zawsze, bo niektóre są na rano, a niektóre jakby mam tylko dwa kosmetyki. Jeden jest na rano, a drugi na wieczór, co nie? Nie, chyba jeden tylko mam na wieczór, co nie? A reszta kosmetyków jest na rano, na wieczór, no. Zostawcie jakąś łapkę w górę i życzę wam miłego dnia. Jeśli teraz coś jecie, to życzę wam smacznego, dobra. I zaczynamy, moi drodzy. W ogóle mega się cieszę z tego odcinka, bo chciałam go już dawno nagrać, ale nie było jakaś taka okazja, wiecie. Przedłużałam strasznie i jakby to trzeba przyznać, że bardzo przedłużałam, żeby nagrać ten film, ale nie wiem dlaczego w sumie. Też czasu nie miałam, co nie? I to też jakby, no, czekajcie, muszę sobie trochę, o, tutaj. Bo ja jak zawsze myję twarz, to mi tutaj trochę tak, wiecie, woda tak się leje tutaj, a po prostu ja tego nienawidzę dosłownie. I tutaj pierwszym właśnie do twarzy kosmetykiem jest taki The Beauty kojący aloes gel 99, żel aloesowy, słuchajcie, polecam wam. Nie pamiętam już, skąd go moja mama kupiła, już nie pamiętam. Po prostu. O, to jest, patrzcie, jakiś taki żel, słuchajcie. O, widzicie? Ja muszę sobie jakąś maskę kupić, taką kosmetyczną, żeby odgarniać te włosy, bo nie ukrywam, że mnie wkurzają już. Ale chyba sobie na Shein zamówię, tak. To będzie bardzo dobre, słuchajcie, że sobie na Shein zamówię. No zostawcie łapkę w górę. Dobra. Ja w ogóle jakoś dzisiaj jakby makijażu w ogóle nie miałam, nawet nie pomalowanych rzęs nie miałam. Ani tych ust, ani jakby wiecie co, podkładu nawet dzisiaj nie miałam, brwi, nic. Pozdrawianko, pozdrawianko. W ogóle kot Julki u mnie jest i śpi w koszyku. <laughs> Także pozdrawiam. Dobra, i trochę sobie tak trzymam i zaraz muszę sobie zmyć. No, więc to już jakby odkładanko, że już to użyłam. I zostały mi jeszcze.
5 kosmetyków. Go w ogóle wbijajcie, jak wczoraj nie widzieliście nowego filmu z pianką Faceboom, bo ją testowałam, więc zobaczcie ten koniecznie film, bo warto, moi drodzy. Jak nie widzieliście tego filmu Faceboom, to koniecznie zobaczcie. Było naprawdę dobre, już wam, bo był naprawdę bardzo fajny i dużo pozytywnych komentarzy miałam. Więc to najważniejsze. O Jezu. Dobra. A chciałam, wiecie, nagrać ten film w ogóle już dawno, no ale nie było po prostu kiedy. Dobra, no to teraz... O, antybakteryjny żel łagodzący do mycia twarzy, proszę bardzo. Tak on się prezentuje i on chyba był kupiony w Rossmannie, chyba tak. Nie wiem, bo w ogóle moja mama go kupowała. <laughs> Także nie wiem. W ogóle planuję nagrać film, że testuję, ale fajny. Planuję nagrać film, że testuję kosmetyki Teamu X, tak, bo wiecie, że wyszły, albo nie wiecie, ale wyszły właśnie kosmetyki Teamu X i Natsu ma paletkę, Patrycja chyba też ma to, a Julia chyba ma tusz do rzęs, a Monika to nie wiem w sumie co ona ma, ale kupię jakby cały zestaw. Także pozdrawiam posłankę, moi drodzy, dosłownie. I teraz chwilę tak czekanko, słuchajcie. O, teraz już mogę sobie zmyć. Dobra. O Jezu, ja myślałam, że się tak jak dalej. O nie. Ten odcinek będzie aż po prostu ciekawy, na pewno. I przyciągnie dużo ludzi, moi drodzy. Tak dosłownie. Jakby chcę, żeby codziennie były odcinki. Jakby będę się tego trzymać, tak. Będę nagrywała po prostu zapasowe filmy, żeby się tego trzymać, co nie? Dobra. Ten już odkładamy, bo ja go już użyłam. I teraz tylko słuchajcie. Dobra, a dobra, co ja robię? Musiałam jeszcze, słuchajcie, ten wytrzeć, bo mi trochę jeszcze zostało tego czekajcie. Dobra, bo tutaj zawsze mi na bluzie, słuchajcie, zostaje, a potem to nie za fajnie wygląda. Teraz używam właśnie tej pianki. Jest jeszcze fioletowa, ale fioletowej nie kupiłam, tylko kupiłam taką.
I to jest pianka do mycia twarzy i każdy rodzaj cery. I słuchajcie, bardzo ją Wam polecam, bo naprawdę jest bardzo superowa i polecam Wam wszystkie kosmetyki z Facebook. I planuję sobie je kupić. Słuchajcie. Dobra. I jak nie oglądaliście tego filmu, jak ją testowałam, to koniecznie zobaczcie, bo było śmiesznie, moi drodzy, było śmiesznie. To znaczy, było fajnie, było spoko, było luz. Znów mam po prostu brodę. Dobra, odkładam go. I chwilę muszę ją podtrzymać. Ja codziennie ogólnie myję twarz. Rano i wieczorem, ale rano to tak jakby jak potem, bo ogólnie jak jest pierwsza lekcja, to nieraz pani wbija bardzo szybko, co nie? Jakby nie dam rady, nawet jak mamy 10 minut, to pani szybko wbija, jeszcze przed czasem, co nie? I zaczyna od razu lekcję, więc jakby tak czasem udaje się po prostu przed jeszcze jedną lekcją online, ale później już wiecie co, a jak, no wiecie co, a potem na przykład, nie wiem, w poniedziałek, to nieraz pani wbija szybko, co nie? No, a we wtorek to tak jeszcze git, to można, słuchajcie, jeszcze przed pierwszą lekcją, bo ogólnie jest tak, że ja nieraz myję przed pierwszą lekcją albo po drugiej lekcji, co nie? No. Albo po pierwszej lekcji, co nie? No to zależy, jaki nauczyciel i czy szybko wbije i w ogóle, więc no dobra, teraz zmywam. Czekaj, to nie, czekajcie. Polecam Wam oczywiście wszystkie te kosmetyki do mycia twarzy, bo są bardzo fajne. Ja też na moim kanale dużo testuję rzeczy, serio, testowałam już, oceniam, o kurde, czekajcie, oceniam, słuchajcie, kremy firmy Fluff do rąk i jakoś, jeszcze jak nie oglądacie tego odcinka, to wbijajcie, ale myślę, że każdy już obejrzał ten odcinek, także wpadajcie, dobra. Słuchajcie, i teraz, słuchajcie, już trzy kosmetyki, słuchajcie, już użyłam. Zostało mi jeszcze, słuchajcie, dwa. I tutaj, słuchajcie, mam tak. Oczyszczanie skóry normalnej, tłustej i mieszanej.